Water.
Siema. Było wiele pytań. Gdzie Valtra, gdzie Valtra, gdzie Valtra? No to jest, proszę bardzo. Jest i Valtra w całej okazałości. Zestawem Kronosa, HDS 10, przyczepa 13. Wszystko robiła kampania leśna. To jest wersja Valtra T174. Wezmę kamerkę do ręki. Łyczek kawy. I lecimy, opowiem zaraz. No, to jest wersja T174 z zbiornikiem hydraulicznym z przodu, z wyciągarką hydrauliczną. Kurde, kawę sobie dałem. No, z wyciągarką z przodu. Wersja Active, tak jak mówiłem. HDS zawieszony na maszynie. Ogólnie HDS bardzo mocny. Nowe, sztywne, wszystko fajnie się tym pracuje. Przyczepa Kronosa tak wygląda załadowana z napędem mechanicznym. A tu mamy olchę i brzozę. O, otwarł się ten z tyłu. Tak to wygląda. Cała załadowana, jaka brzoza dziurawa. No, maszyna fajna w terenie. Super w błocie chodzi. Miałem okazję przetestować ją w błocie i powiem wam szczerze, że naprawdę ładnie, ładnie ciągnie. Dyszle można sobie pomagać, skręcać. Przełożenia super, bo to forwardy mają jednak za słabe przełożenia. Ma słaby ten obrót i tych kół, moment obrotowy. I to jest troszeczkę, jakbym powiedział, stwierdził, że problem. Dlatego one mają problem z wjazdami z ciężkich błota, bo one kręcą, powoli kręcą, a Valtra, wiesz, depniesz i ona idzie. Odpalę sobie. No. Jedyne, co mnie denerwuje najbardziej w tej maszynie, ten żuraw, że jest położony nad dachem. Niesamowicie buja tą maszyną, jeszcze jak to świeżo jeździ, tak jak ja nią zacząłem, no, tak jak ja pojeździłem dzisiaj parę godzin, nie mam wyczucia jeszcze w tym, niby zmniejszyłem sobie te obroty, wszystko wsio. Kurwa, dalej nią buja. Ja bym miał chorobę morską, to bym żygał w tej maszynie. Dobrze, że nie mam. Przypomina mi to forwardera 867 FMG Timberjacka, Mini Brunet, mój brat takiego miał. Też miał, tylko miał nad dachem zawieszone całego tego żurawia. I to było dobre pod względem takim, że miałeś widoczność na tą kratę niesamowitą. Nic ci nie zasłaniało, żadna stopka tutaj, tak jak w forwardach normalnych, nie zasłaniało ci. Wiadomo, to się idzie przyzwyczaić i ten, ale jeśli pod względem wygody, super było rozwiązanie. Tyle, że na bugi, dobrze mówię? Bugi. Nie działało tutaj blokowanie bugi, więc on się trochę bujał, ten Timberjack. I on nauczył mnie tak tej pracy tej spokojnej, tym HDS-em, żeby nie wariować. Trochę, no ale jest to jak jest i powiem wam tak szczerze, że porobiłem tym parę godzin, jakoś nie jestem przekonany. Może, jeśli HDS będzie tutaj, na podstawie, tak jak Krzysiek to chce zrobić w przyszłym roku, będzie zaczep typu Y, tylko podobno jak zaczep typu Y będzie, to nie będzie skrętu na dyszlu. Nie wiem, nie jestem pewien, czy tak jest, więc poprawcie mnie w komentarzach, ale z tego co słyszałem, chyba że źle zrozumiałem, ale chyba dobrze zrozumiałem, nie będzie skrętu na dyszlu, więc kurczę, promień skrętu bardzo dużo się zwiększy w tej maszynie, bo teraz elegancko ona idzie, ona w przebieżach idealna jest. Wywalisz sobie, skręcasz w lewo, wywalisz sobie przyczepę tam. Ona się łamie, za ciągnikiem idzie, no niesamowite, fajnie to jeździ się, jak normalną przyczepą każdą leśną. Ale jeśli będzie zaczep typu Y, no to niestety podobno tego skrętu nie będzie dyszla, ale nie będzie łap dalej, bo będzie cała konstrukcja sztywna z ciągnikiem. I HDS będzie tutaj, więc to jest duży plus. Jedziesz sobie w przebieży, masz HDS-a, ładujesz sobie, nie składasz łap, podjeżdżasz dalej. A niestety jak to mamy w przyczepach z łapami, musisz rozstawić, złożyć. Wiadomo, jak to masz pół wózka i ładujesz, nie wiem, tam S2A, no to spoko, to powrzucasz, nie ma problemu. A niestety jak grubsze sztuki, to się będzie wózek wywracał, musi za każdym razem otwierać. To jakbyś kłodę czwórkę woził czy coś, to musi za każdym razem otwierać i zamykać te łapy. No troszeczkę uciążliwe. Na zrębach to jeszcze pół biedy, bo tam daleko nie przejeżdżasz, tylko momentalnie się ładujesz, na przebieżach trochę do dupy. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No zabudowa jest leśna, nie ma, na szczęście nie ma tych krat śmiesznych całych na szybach, bo widziałem tu Valtra stała obok z tymi kratami, cała tak zabudowana. Dobrze to brzydko wygląda, to jeszcze w nocy jak pracujesz, to światła lampy robocze odbijają się od krat i jest to do dupy. Minus jeden, który zauważyłem i bardzo mnie to mega wkurza, dlatego że Krzysiek ma głowicę harwesterową do niego, bo to jest taki multizestaw i wystają te węże tutaj z lewej, z prawej i nie ma tych osłon. Jakby oni zrobili kolanko na dół, powiedzmy, czy jakoś w bok, czy nie wiem, no jakoś to zrobili i dali osłonę tak jak jest tutaj, taka osłona, to by nie urywał tego, to wystaje za daleko, gdzieś uwadzisz, walniesz, jeszcze tak jak ja jestem świeży na tej maszynie, doświadczony, nie pojeździłem tym zbyt długo. Kurde, no urwałem to raz, no i niestety Przykro mi się zrobiło. <laughs> No, wyciągarka hydrauliczna, bardzo przydatna rzecz. Zbiornik oleju tutaj jest od przyczepy cały, bardzo fajny, z chłodnicą oleju. Spoko. Ten właśnie plus mają Valtry, że olej ze skrzyni nie miesza się z olejem do naczep i tam innych rzeczy. I to mały szczegół, ale bardzo ważny szczegół, bo jeśli powiedzmy macie rolnictwo, używacie maszyn, pługi, pożyczacie od sąsiada z innego ciągnika i nie macie osobnych zbiorników oleju, to się wszystko miesza w środku i te skrzynie później padają. Na szczęście tu nie ma tego problemu, bo skrzynia ma osobny olej, narzędzia mają osobny olej. Zaraz przejdziemy do środka. Co tu jeszcze mogę opowiedzieć? Ogólnie przyczepa bardzo masywna. Widać, że to wszystko jest grube, twarde, mega mocne, wytrzymuje. Niewywrotna bynajmniej. Nie wiem, jak to będzie z HDS-em, bo ja mam przykład z VFR-ki dziesiątki. Braciek ma ósemkę. Jak jeździłem ósemką, ja po przechyłach jeździłem, po skarpach, po pagórkach, na pniaki najeżdżałem z ładunkiem, nie wywracała się. Kurde, do dziesiątki wsiadłem. Nie wiem, czy ona miała za wąskie koła, czy za wąski rozstaw. Wiadomo, wyższy załadunek, wąski rozstaw i kurwa na zakręcie gdzieś jechałeś, powiedzmy miałeś zakręt w prawo, przejeżdżałeś, łamałeś się na dyszlu, ona potrafiła się kurwa wywrócić. Wiadomo, później człowiek się nauczy i wie już, czego nie robić, co można robić, czego nie można robić, nie? No, a co? No i to tyle chyba z tego. Zaraz do środka przejdziemy, pokażę wam, jak to w środku wygląda, sterowanie, wszystko i tyle, no. No mówię, pierwsze wrażenia nie są takie wow, czy wow, bo fajna maszyna, fajny zestaw, fajnie to wygląda. A jeśli chodzi jako operator, pod względem operatora, no to mnie jakoś jeszcze ta maszyna nie przekonała. I chyba nie przekona, dopóki żuraw nie będzie tak jak w forwarderze na przyczepie, na wózku. Wtedy może jest szansa, że to mnie przekona i to rzeczywiście będzie tak, jak ma być. Bo ogólnie wiadomo, to masz sterowanie całe, tam później w środku pokażę, skręcanie. Inaczej się cofa, bo przynajmniej jest problem z cofaniem, tak jak wsiadam do forwardera, cofam normalnie, to mam wyczute lewo, prawo i się łamie. Tu jest na odwrót, trzeba kołami skręcać, łamać. No wiadomo, jak się łamie przyczepę, jak to wygląda. I to tyle chyba na razie. Zaraz do środka przejdziemy, to wam opowiem. A nie, jeszcze jest jedna rzecz, która mnie denerwuje. Raz. Forwarderem jak przejeżdżam, jak siadam z tego na forwardera, to po prostu czuję się, jakbym wygrał życie. Jak przechodzę z forwardera na tego, przesiądłem się, to powiem wam szczerze, dramat. Jeżdżenie po pniakach, wysoko, zawieszony żuraw, wąski rozstaw osi, węższy niż chyba w forwarderze na bank. I niesamowicie to sprawia, że ta maszyna jest bardzo wywrotna. Jeśli ktoś mówi, ja tyle lat jeżdżę forwarderem po lesie, nigdy nie wywróciłem, no to gwarantuję, że abyś tego wsiadł, to byś wywrócił. I tyle z moich spostrzeżeń pod względem jazdy tym maszyną. Bo tak to wtedy fajnie się zachowuje, tak już powtarzałem, mówiłem, ale jeśli chodzi o stabilność, no to jest Na duży minus, nie? Na po przejazdach bynajmniej, nie? Nie mówię przy ładowaniu, bo on się zatrzyma, jest stabilny nawet, tylko buja nim, ale nie wywraca się. Ale jeśli chodzi o jazdę, to trzeba mega, mega uważać, a szczególnie jeszcze jak masz HDS-a z tyłu, nie? Nad przyczepą, a nie nad dachem, tak jak teraz. Dobra, jesteśmy w środku tej bestii. Jedyny plus taki jeszcze jaki, znaczy jedyny, no nie, plusów jest dużo, ale taki plus, który zauważyłem ja, to jest to, że pracujesz sobie na 1000 obrotów HDS-em cichutko w maszynie. To jest naprawdę duży plus. Szczególnie z moim słuchem, bo jak ja mam gdzieś za głośno, za duży huk, szum, piszczenie, to mi zaraz głowa boli. I tu akurat jest duży plus pod tym względem. Wersja Active, tak jak mówiłem, skrzynia 5 zakresów A, B, S, sorry, A, B, C, D, 4 zakresy i na każdym jest po 5 przełożeń, półbiegów. Zaraz pokażę sterowanie od czego? Od HDS-a, jak to wszystko wygląda z tyłu, jak się człowiek obróci. Co i jak. A tu mamy olchę, to olchę to później zrzucimy. Najpierw brzozę trzeba się brzozą zająć. Co jeszcze? Aha, co jeszcze? No to już. Tu mamy dęba, tu dęba później. A więc lecimy z omawianiem. Dobra, jest nawet za daleko podjechałem. Cofnę sobie kawałek. Dobra, musisz na parking, bo inaczej nie będzie działał, będzie piszczał. Cyk, przekręcamy się. Jak się już przekręcimy. A ja wolę na luźnym jednak. Mamy luźny. Tu mamy tak, sterowanie od głowicy harwesterowej, bo to jest zestaw harwesterowy. Harwesterowo-forwarderowy, więc można sobie przepiąć głowicę, odpinasz przyczepę w piździec i to jest już jako harwester. Tu mamy kamerkę w przyczepie, bardzo ładnie jeszcze nagrywa, jeszcze ładny, ładny jest ten widok. To jest sterowanie od żurawia, prędkości i fajną opcję ma taką, że ma Pro, czyli Pro Plus, czyli jeśli wysuwam, daję do wysuwu cały HDS, to w międzyczasie, znaczy jak mi się ma podnieść ramię drugie, w międzyczasie się wysuwa on. No zajebista sprawa, naprawdę, to bardzo ułatwia pracę. Tu mamy sterowanie od naczepy, czyli napędy, blokady, napędy i to tego akurat nie używam, bo ja tu na równym jeżdżę. Co mamy? Tu mamy skręcanie kołami, nie? Przyspieszanie skręcania. No to jest w normalnym ciągniku, jak w każdej Valtrze to jest w większości Walt. Tu mamy zależne, musi być na zależnym od prędkości jazdy maszyny.
Bo to chodzi o wózek, żeby wózek był napędzany do napędu. Najpierw włączasz wałek, później dopiero to włączasz i już napęd działa. Da się na on, więc znaczy, że działa. Tu jest sterowanie od HDS-a, góra, dół, obrót i ściskanie, otwieranie. Tutaj mamy wysuw, tylko tego nie używam, bo jak daję na Pro Plus, to mamy ramię ten i obrót całej maszyny, nie? Lewo, prawo. Tu mamy jazda przód, tył. Tu mamy płyta przednia, przód, tył, do przesuwania kraty przód, tył. Tu mamy całe, bo tam jest, nie wiem, czy widzieliście, zaraz może podejdę, pokażę, jak się przesuwa, to tam się takie haczyki łączą i kratę wstawiasz, a później wyciągasz, odsuwasz i wkładasz ten klembak, nie? I zajebiście szybko to się robi, tu są światła. To mamy, to mamy. A tu jest skręt przyczepą. Nie wiem, czy widać, o, skręca się. Dobra, na luzie, nie będziemy tego robić. Obroty silnika ustawiam sobie na 1000 obrotów i pracuję, nie? To jest... I to tyle chyba z tego, no bo więcej tu nie ma nic do opisywania. No i pracuje się, HDS pracuje jak na forwarderze. W tym, że tak jak mówiłem, no już trzeci raz się powtarzam, ale powtórzę to jeszcze raz, że mega mnie to buja w środku i to też, że mam na wysokość buzi całe ramię, bo normalnie jak jest na dole, no to masz inaczej, widzisz całą przyczepę, całą tą szybę masz otwartą, przesuwasz się lewo, prawo, widzisz elegancko, tu też trzeba, no i to też można przyczepą sobie wychylić lewo, prawo, ale co, no ale, no ale, <laughs> no ale bardzo mnie denerwuje ten żuraw tutaj i <laughs> nie mogę do tego się jakoś przekonać, nie? No ogólnie maszyna fajna, ma tam trochę mankamentów, które mi się nie podobają. Znaczy tam do ciągnika się nie przyczepiam, bardziej do tej HDS-a i pracy i na tym, do tej jazdy do tyłu bynajmniej, bo do przodu no wiadomo, jedzie się do przodu. Do tyłu jak siedzę w takiej pozycji jak teraz i steruję tymi kołami, one nie mogę się skupić za bardzo i bardzo mnie to jakoś odrywa, daję w lewo i przyczepa mi idzie w drugą stronę, to w drugą. Nie mogę się przyzwyczaić, bo jak się obrócę fotelem w drugą stronę, czyli do przodu i kierownicę sobie kręcę, to zajebiście mi się cofa, nie? Normalnie tak z przyczepą na sztywnym dyszlu, ale mówię, no jak jestem tutaj w tej pozycji, to troszeczkę mi to przeszkadza, jakoś nie mogę tego wyczaić i nauczyć się. Wiadomo, jak ktoś pracuje dłużej, to jak Krzysiek czy coś pracuje długo na tej maszynie, no to jest inna opcja, ale tak jak ja jestem tu ze skoku, no to jest inaczej, nie? No i tak to wygląda wszystko. No, nie będę pokazywał jak zwalam czy ładuję, bo to porażka jest. <laughs> Jak amator. Trzepię tym całą maszyną, tak będzie bujać, więc nic w filmiku. No to tyle chciałem pokazać tej Valtry, bo pytania były, gdzie jest Valtra, gdzie jest Valtra, gdzie jest Valtra, chcemy Valtrę. No to kurwa macie. <laughs> Ach.